Dzień dobry z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Baca, a to są zapiski z niedonieckiego kwadratu. Ten odcinek, drugi odcinek drugiej serii podcastu Zapiski z niedonieckiego kwadratu będzie trochę krótszy, będzie trochę inny, ale to dlatego, że wybrałam się na krótki urlop. Owszem, w Ukrainie, ale moja praca wygląda teraz troszeczkę inaczej niż dotychczas. Niemniej jednak chciałabym wszystkim podziękować za to, że słuchają, za to, że są, za to, że oglądają YouTube'a, bo przecież to nie tylko podcast, ale również seria wywiady z niedonieckiego kwadratu, która chyba przypadła do gustu, mi też się ona podoba, ale jesteśmy przy podcaście, więc zaczynamy. Zapiski z frontu. Na froncie dzieje się dużo i dzieje się ciężko. Pewnie, pewnie śledzicie też te doniesienia na bieżąco, w związku z tym ja dzisiaj nie będę chciała jakby bardzo w jakiś szczególny sposób um, wchodzić w różnego rodzaju detale. Na pewno oczywiście z przyczyn oczywistych chciałabym się skupić i odnieść do informacji, które napływają do nas z obwodu kurskiego. Na terytorium Federacji Rosyjskiej to już jest ponad półtora miesiąca operacji kurskiej Ukraińców na terytorium właśnie rosyjskim. No i jak widzicie, na przykład śledząc mapy, śledząc naszych, naszych analityków, słuchając tego, co mówią, czytając, co oni piszą, na pewno widzicie, że sytuacja się zmieniła. No i plan był taki, o, o czym już mniej więcej chyba wszyscy wszystko powiedzieli, a <laughs> czy taki był, to <laughs> jeszcze się okaże. Chodzi o to, że był plan taki, żeby wejść jakby z dwóch stron w obwodzie kurskim. Popatrzycie sobie na Deep State Map, widzicie, tam jest taka miejscowość Tiotkino. No to właśnie z tej strony, no i ze strony Słudży i jakby od Głuszkowa iść i to wszystko pozamykać i wziąć w okrążenie wojska rosyjskie, które w tym czasie już zdążyły, zdążyły dojechać. Mówi się w tej chwili mniej więcej o tym, że jest to około czterdzieści tysięcy żołnierzy rosyjskich. Czy to dużo, czy mało? No porównajcie sobie to chociażby z informacjami z maja, kiedy zaczynał się z kolei rosyjski atak w obwodzie charkowskim, od strony powiedzmy tam Biełgorodu, no i e, tam mówiliśmy o zgromadzeniu sześćdziesięciu albo nawet więcej, sześćdziesięciu tysięcy albo nawet więcej e, rosyjskich żołnierzy. W związku z tym no, Bardzo trudno jakby oceniać, czy to są siły, które wystarczą Rosjanom na to, żeby, żeby tutaj um, wycofać Ukraińców. No co się dzieje? Ukraińcy się cofają. Rzeczywiście, jeżeli zobaczymy, jak wygląda w tej chwili szara strefa, jeżeli zobaczymy, gdzie byli jeszcze miesiąc temu, a gdzie są dzisiaj, no to rzeczywiście zaraz będzie taka analiza, która mówi o tym, że oni się faktycznie cofają. No ale dzisiaj z kolei też przeczytałam Bachmuckiego Demona, to jest taki profil na, na Telegramie, taki anonimowy, ale, ale dużo wiedzący, tak bym powiedziała. I on na przykład dzisiaj też pisał o tym, że w, w, w tym szaleństwie jest metoda, może tak to, może tak to powiem, bo e, Ukraińcy idą w takim kierunku, że i tak te mniejsze okrążenia powinny im się, e, powinny im się udawać. Czy tak będzie? Nie wiem. Czy pójdą dalej do przodu w obwodzie kurskim? E, nie wiem, bo cały czas jakby ja mam wrażenie, że tę operację już coraz mniej rozumiem. No ale widocznie, jeszcze raz powtórzę, w tym szaleństwie jest metoda i być może dowiemy się bliżej listopada, kiedy prezydent Zełenski przedstawi ukraiński wariant potencjalnych rozmów pokojowych z Rosją. Być może wtedy dowiemy się, jaki tutaj był sens i jaki był cel operacji kurskiej. Na południu Ukrainy raczej w miarę bez zmian, tak bym powiedziała. Ja ten odcinek południowy też śledzę, ale to w tej chwili jest jednak zupełnie, zupełnie inna bajka, jeżeli popatrzymy na, na kwestię operacji kurskiej, no i jeżeli popatrzymy na Donbas. Co dzieje się na Donbasie? Na Donbasie, no cóż, z jednej strony mówiłam wam tydzień temu, że generał Syrski mówi, że Rosjanie się nie posunęli ani o metr do przodu na odcinku pokrowskim, no ale to nie jest tylko Pokrowsk, to nie jest tylko odcinek pokrowski, to jest dużo, dużo większy odcinek. Mówimy też tutaj przecież o okolicach Czasiw Jaru i tak dalej, i tak dalej. Tam postępy Rosjan są, Toreck zniszczony, Bachmut dawno zniszczony, Sołedar zniszczony. Wymieniam teraz te miasta, dlaczego? Dlatego, że ogromne wrażenie zrobiła na mnie taka ich wspólna fotografia jako miasta, których już nie ma. W zasadzie wszystkie były w obwodzie donieckim i jedno w obwodzie ługańskim. Na tej wspólnej fotografii to było Rubiżne. A jeżeli przy obwodzie ługańskim jesteśmy, no to komplikuje się bardzo mocno sytuacja um, Ukraińców w rejonie kupiańskim, w rejonie, w którym ja mieszkałam półtora roku, w którym sto trzecia Brygada stacjonowała e, półtora roku, dopóki nie została przesunięta do obwodu sumskiego. No, bardzo niepokojące informacje stamtąd przychodzą. Ja nie mówię tylko o tym, co, co, co widzimy na mapach, co, co słyszymy od analityków, co słyszymy od ekspertów oraz od żołnierzy. Ja mówię też o tym, co mówią mi moi byli sąsiedzi. No, kilka dni temu dosłownie jedna z sąsiadek, ona się już ewakuowała stamtąd, no ale tam nie wszyscy się niestety ewakuowali. Ona poinformowała mnie że, jak to napisała, pidary już dziewięćset metrów od naszej wioski, a od daczy do naszych chat nie ma już niczego. Tak zostały zbombardowane miejsca, w których, w których stacjonowaliśmy przez półtora roku. Ja już wielokrotnie podkreślałam, że ta sytuacja związana z rotacją i <laughs> no, nawet nie rotacją, ze zmianą brygady na brygadę. Ja przypomnę, sto trzecia wyjechała, na jej miejsce też przyjechała inna T R O, tak? Obrona Terytorialna, sto dziesiąta Zaporowska. No ja takiej zmiany nie rozumiem. W tak trudnym momencie, w jakim był w tym czasie, kiedy ta zamiana się odbywała, rejon kupiański, moim zdaniem było to kompletnie bezsensowne działanie, no ale to nie ja jestem sztabem generalnym. Zapiski z kraju. No dzieje się, dzieje się, dzieje się. Trzeba powiedzieć, że e, chyba te zapasy szachidów, które, które posiadają Rosjanie, są jakieś nieograniczone. Muszę wam powiedzieć, że byłam we Lwowie w miejscach, gdzie te szachidy uderzyły. Przypomnę, szachidy, które przeleciały w zasadzie prawie chyba tysiąc kilometrów, bo one leciały przez obwód sumski i doleciały aż do Lwowa. Niestety nie zostały zestrzelone. Uderzyły prawie w centrum miasta, w takim historycznym centrum, w takim miejscu, gdzie są stare kamienice. To jest taki, takie, taka stara część Lwowa. To jest ta historia, którą pewnie znacie już na pamięć, Jarosława Bazylewicza, który w tym ataku stracił żonę i trzy córki. To po prostu jest jakiś koszmar. Ja tam byłam na miejscu i już dzisiaj chcę wam powiedzieć, że będziecie na YouTubie mogli zobaczyć już niebawem mój reportaż z Lwowa właśnie po tych, po tych atakach, jak to miasto się porządkuje, jak to się wszystko, jak to się wszystko teraz dzieje, bo ludzie ciągle o tym mówią. Słuchajcie, ciągle, ciągle się o tym mówi. Nie ma, nie ma w zasadzie miejsca we Lwowie, żeby ludzie nie, nie mówili o tej tragedii z czwartego września. Dlaczego ja o tych szachidach? Bo po prostu mam takie wrażenie, czytając w tej chwili, mimo teoretycznego urlopu, czytając jakby te doniesienia, które jakby codziennie podaje nam Sztab Generalny, no to mam wrażenie, że znowu zestrzelono sześćdziesiąt bezpilotników, zestrzelono pięćdziesiąt, zestrzelono i, zestrze- i zestrzelono. No nie wszystkie udaje się, tak jak wspomniałam, zestrzelić, ale zastanawiam się, jakie są, jakie są tutaj, jakie są tutaj zapasy Rosjan. No niestety to nie są tylko szachidy, to są też oczywiście kaby, faby, to są też rakiety. Na mnie takie kolosalne wrażenie zrobiło ostrzelanie przez Rosjan przez morderców rosyjskich ośrodka geriatrycznego w Sumach, gdzie zginęła siedemdziesięcioletnia kobieta. Patrząc na skalę tego ataku, ja i tak jestem w szoku, że, że jedna osoba, a nie więcej. Trzeba było ewakuować około sto pięćdziesiąt osób do innych ośrodków. To jest takie samo barbarzyństwo jak uderzenie w Ochmadyt, czyli szpital dziecięcy w Kijowie w lipcu i tak dalej, i tak dalej, we wszystkie szkoły, we wszystkie przedszkola. To jest po prostu morderstwo, to jest terroryzm, to jest barbarzyństwo i ja w ogóle nie, nie, nie dyskutuję tutaj na temat tego, czy to jest wojna, nie wojna i tak dalej. Ale to nie tylko ten ośrodek. W Charkowie ostrzelany z kolei szpital, też ranni, też zabici. To są, to są codzienne informacje, które po prostu czytamy na temat Ukrainy. No niestety do przestrzeni pu- takiej publicznej, do opinii publicznej międzynarodowej one e, przedzierają się rzadko. W tej chwili do polskiej opinii publicznej w obliczu tej polskiej tragedii, jaka dotknęła, e, dotknęła nasz kraj, czyli powodzi. Mam tutaj na myśli to, co się dzieje przez ostatnie dni. No na pewno siłą rzeczy te informacje z Ukrainy nie będą się przebijać, tak samo jak nie będą się przebijać apele pomocowe, no bo ludzie skupiają się teraz na pomocy swoim i bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze, ja temu kibicuję, tylko z tego miejsca też przypomnę, że to nie jest sprint, tylko maraton, więc pamiętajcie, bardzo proszę o tych powodzianach także za pół roku, bo oni to, co stracili, nie odzyskają tego za pół roku i ich życie nie stanie się normalne w momencie, kiedy powódź w Polsce zniknie z czołówek gazet. Po prostu zapiski. A w po prostu zapiskach dzisiaj będą bardzo krótkie, ale e, konkretne podziękowania i zapowiedzi związane ze zrzutka kropka p l e, Batalion Donbas. Ja przywiozłam pięćdziesiąte ósme auto ze zrzutki, które trafiło do sto trzeciej Brygady, to Discovery Baran. Trafiło do naszych drończyków, którzy stracili praktycznie cały swój pracowy dobytek wskutek ataku rosyjskiego drona F P V na terytorium Federacji Rosyjskiej. No nie stracili na szczęście tego, co najważniejsze, czyli życia, ale bardzo się cieszę, że mogliśmy w ten sposób im pomóc. Bardzo dziękuję również za szybki odzew i możliwość zakupu reba dla czterdziestej szóstej Brygady pracującej na bardzo ciężkim odcinku na Donbasie. czterdziesta szósta wyszła z bardzo trudnego okrążenia. No, trzymam za chłopaków mocno e, kciuki. I co dalej, co dalej? Słuchajcie, mówiłam, że jedzie pięćdziesiąty dziewiąty samochód, jedzie pięćdziesiąty dziewiąty samochód w ciągu najbliższych kilku dni. To Discovery Donbas, które trafi do batalionu Donbas. Będzie to takie dla mnie bardzo symboliczne, bo pierwszy samochód, jaki mm, pojechał ze zrzutki, czyli Galoper Laleczka, do dzisiaj to jest mój rekord absolutny i myślę, że tu nawet przebijamy Egzena w długości życia mm, samochodu. To był samochód, który pojechał w maju dwa dwudziestego drugiego roku. Galoper Laleczka również do tego pododdziału batalionu Donbas, do którego teraz trafia Discovery Donbas, takie przystosowane do ewakuacji rannych, także wielkie, wielkie dzięki, ale jest jedna niespodzianka, pojedzie również auto numer sześćdziesiąt. E, okrągła liczba, lubimy okrągłe liczby, dzięki Maćkowi, który bardzo nas wspiera. Pojedzie Nissan Patrol, który trafi do S S O Wschód. Musiałam się jeszcze specjalnie upewnić u Rafała Jagiełły, czy, czy ja wszystkie te jednostki dobrze zapamiętałam. I nie jest to nasze ostatnie słowo, ponieważ szykujemy kolejne samochody. Jeżeli uda się nam zebrać dwa tysiące złotych, to mamy za darmo do wzięcia Freelandera, który jest już w Ukrainie i będziemy mogli do, go przekazać do kolejnej jednostki. W tej chwili prowadzimy takie rozmowy, ale najpierw musimy zebrać pieniądze. Dziękuję drugiemu Maćkowi za igły, za wyposażenie apteczek taktycznych, doposażenie naprawdę świetnej jakości. To wszystko trafiło do trzeciej szturmowej i do pięćdziesiątej trzeciej Brygady. Także wielkie, wielkie dzięki. Dziękuję, że te nasze długi się zmniejszają. Dziękuję Fundacji Humani, która dostarczyła nam już w sumie prawie tonę chińskich zupek, które zostały podzielone przez kilka brygad. Właśnie ostatnia partia teraz będzie jechała jeszcze do batalionu Donbas, także ogromne, ogromne dzięki. No i dziękuję za to, że jesteście, że słuchacie, że wpłacacie. Ja, tak jak zauważyliście, teraz star- staram się <laughs> przynajmniej pisać trochę mniej, no cały czas relacjonuję to, co, to, co robimy, ale, ale też próbuję korzystać z tego teoretycznego i mam nadzieję praktycznego urlopu.